W tym niezwykłym dniu, w którym będziemy siadali dzisiaj wieczorem razem do stołów, będziemy składali sobie najserdeczniejsze życzenia, będziemy przytulali tych, którzy są dla nas ważni, których kochamy i my chcemy przytulić Was, chcemy powiedzieć Wam, że jesteście dla nas bardzo ważni, że cieszymy się, że jesteście z nami i chcemy Wam złożyć płynące prosto z naszego serca najserdeczniejsze życzenia.
Kochani, życzę Wam na te święta dużo radości, miłości, pokoju i żebyście mieli czas wypełniony spotkaniami rodzinnymi. Wszystkiego dobrego.
A ja Wam, kochani, życzę w tym czasie świąt, żebyście mieli czas na swoje pasje, na swoje talenty, na grę na ukulele, na malowanie, rysowanie, żeby to był dla Was taki piękny, piękny, świąteczny czas spełniania Waszych marzeń.
Bądźcie dla siebie dobrzy, życzliwi, mówcie sobie słowa, które podnoszą na duchu, dodają odwagi. Miejcie spojrzenie pełne pokoju, jasności i miejcie serca, które nie poddają się w kochaniu.
Życzę Wam, kochani, żeby każdy z Was był przyjacielem Jezusa i Maryi, żebyście o nich zawsze pamiętali, żebyście ich mocno, mocno kochali i żebyście byli bardzo blisko maleńkiej dzieciny w te święta, żeby ona mogła się przytulić do Waszego serduszka w ten sposób. Zobaczcie.
Kochane dzieciaki, kochani dorośli, życzymy Wam pięknego, wspaniałego czasu świąt. <laughs> Widzicie, Lara się przyłącza do tych życzeń. Też Wam życzę dużo miłości i czułości. I nawet jeśli czasem coś wyjdzie nie tak, jakbyśmy chcieli, to możemy sobie przypomnieć, że przecież można powiedzieć nie szkodzi i można spróbować jeszcze raz.
Miejcie piękny wieczór wigilijny i pamiętajcie, że to, co buduje atmosferę naszych świąt pełną ciepła i miłości, to są kolędy polskie. Dlatego dajemy Wam w opisie link do całej godziny kolędowania i zapraszamy Was, aby rozbrzmiewały w Waszych domach. Wesołych świąt!